Hello there, widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie chyba zaczniemy od podbicia tego. I w sumie, jak ktoś chce, to zapraszam, tutaj można przeczytać sobie, zapauzować i przeczytać na spokojnie historię, bo zapomniałem, że mamy historię i można przeczytać historię naszego miasteczka kochanego, w ogóle naszego kraju. Wiecie, te regionalne historie one są naprawdę spoko nieraz. Teraz zobaczę, czy tutaj też było, tutaj nie było. No ale one są spoko, jak mówię. O, tu nie ma w ogóle. Jest. Dobra, nie ma co czekać. Jedziemy dalej z tą ofensywą naszą. Zmniejszmy może trochę czas. Dobra, tytuł. A, nie ma tak. Tu chciał gościu nam wbić. Będziemy niszczyć kociołki teraz. Chyba. Tak, damy radę? Damy radę. Chyba że to zaraz zajmą i będzie koniec wojny. Już wolałbym ekspana zdobywać trochę, no. O! Bebiko nam przyjechał, jak miło. Ogólnie trzeba jak najszybciej tą partyzantkę zbić, bo biła na ponad 50%, a to znaczy, że zaraz będą problemy. Więc trzeba ją jak najszybciej obniżyć. Formuje nam się agencja też w ogóle. Dobra, machnijmy to. Dobra. Mamma mia, uda się. Przypominam, jesteśmy włoskiej narodowości tutaj w sumie, więc mamma mia jest jak najbardziej na miejscu. No, jeszcze troszkę. Jest. Tu wszystko teraz. To jeszcze żyje? To jeszcze żyje. Ale to zajmą, to padnie wszystko. No, już pada. Milusia, udało się tu chociaż. Zdążę wystawić w ogóle. Dobra, niech się szkolą. A, no i playerka odpaliłem, więc chcemy coś, dwa cywilniaki niby. Nie, bo już tu mamy partyzantkę, chociaż... Dobra, macie wszystko. Tam, niech mają wszystko, będzie... Dla nas będzie lepiej.
I żeby mieć pewność, to trafmy bardziej w głębi jakoś tu. Może bardziej tutaj lepiej będzie, no. O, może tak. Dobra, tędy ustawmy. Tak, dobrze mówię? To będzie dobre miejsce, żeby naszą armię ustawić i trzeba się skupić na... O właśnie, bo to się zaczęło, powstanie. Trzeba to jak najszybciej stłumić. Jej! Dobra, niech ci się wściekają. Mamy ważniejsze rzeczy teraz. Robisz to jak najszybciej. I trzeba się skupić teraz. Dobra, bo możemy... Trzeba uspokoić ziomków. A żeby to dobrze zrobić, to trzeba to zrobić. Ci są wściekli. A ci się trochę uspokoili. Trochę podkreślam. O, widzicie? I teraz ci będą się wkurzać. Co tam za wojna wybuchła? A, ci się leją. Kurde, Staliongrad wziął, spapetował to? Ta, o Boże. No to widzę, że ziomki zaczęły się odbudowywać pomału. Zobaczymy, czy Romułę padnie. O, super, mamy agenta. Ciebie weźmiemy. I od razu pierwsze co to cię tu wrzucamy. Mam nadzieję, że zdążymy. 12 dni. A, to na spokojnie. Jakbym wiedział, to bym inaczej to rozegrał trochę. No właśnie, to rośnie, niedobrze. Jakby tych ziomków uspokoić? To zróbmy.
Może się uda jakoś na styk. Jak wam to idzie? Maleje! Maleje! Tak! To maleje! Jak to zmaleje wystarczająco, to zrobimy czystki. Dobra, niech to się jeszcze zbiera. Tu powinniśmy moim zdaniem w te karabiny pójść. Musimy jak najszybciej ogarnąć nasz kraj. W ogóle możemy gdzieś wysłać oddziały? Wybuchła wojna domowa, coś było. To nas mało interere, to nas trochę interere. Teraz, czy to ma ten sam kolor? Mi się wydaje, czy... Tak, to mi się dobrze wydawało. Czekajcie, bo jak tu wygrają komuniści, a tu są ci, to czy oni wbiją nam nóż w plecy, czy tamtym? Halo, gdzie to jest? O, ty byłbyś dobry teraz. No, daj ciebie. Serio. Ej, ale jest dobrze, maleje. A tutaj? Też maleje. Nawet tu maleje. Ej, a mogę coś tu zmienić jeszcze chyba, co nie? Tak jakbym zrobił. Co się teraz stanie? <laughs> To prawda, to też będzie chyba spadać. Ale póki co to wiadomo, o co chodzi. Zrób to. Co ja powinienem teraz zrobić? Go darmowa militarka. Dobra, ciebie wrzucimy tu. O, uspokoili się. Bardzo dobrze. Widzicie? Krwawe represje <laughs> zawsze działają. A to bardzo dobrze, bo zaraz będziemy mogli ogarnąć po swojemu to wszystko. Też nie triggerują się pewnie dlatego, że wojska u nich nie trzymamy, więc mają luzik.
Doskonale, zrobione, zrobione. Zrób jeszcze jedną Civiliano. Dobra, zrób to, żeby byli już komandosami od razu ziomki. Dobra, to i potem lecimy, myślę, w tłumienie już buntu do reszty. Ej, zarąbiście to szybko i dobrze idzie. O, doskonale. Machnij jeszcze jedno i tyle. W ogóle kto z was odziedziczył flotę? Podzieliła się, rozumiem. To jest ciekawa wojna. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, tak i tak zrobić. Wedina walczy z Wediną. Wszystko jedno, która wygra, chociaż ta lepsza. Mają Skyrim. <laughs> Czy mi się wydaje, czy oni w innej kolejności atakują niż zwykle? Możliwe? Tutaj w sumie nieważne, kto wygra, ważne, żeby nie dołączyli do Imperium. Daj tego. Witaj, ziomek, ty będziesz tu lecieć. Wy serio idziecie w demokrację, czy w co? W czołgi idą na razie. Oni w czołgi idą, moi mili. Proszę państwa, w czołgi idą, dobra. To działa? Działa zarąbiście, dobra. W takim razie zaraz można ich boostować. Oczywiście, że przewaga ogniowa. Kurde, ja mogłem czekać i pokazać wam, co tam było w sumie, bo ja to co ja mogę wczytać w każdej chwili, zresztą możecie sobie też wczytać w sumie. Nie przesadzajmy. Dobra, to i potem idziemy w... Czekajcie, w to... A i to muszę mieć jeszcze, dobra. To będzie trzeba szybko zaraz zrobić, bo już spadło wystarczająco. Tym samym uspokoimy tą ligę.
Dobra, no bo posłuszeństwo nam spada. Trzeba to szybko zrobić w takim razie. Uuu. Hello. Dobra, róbmy to. Tu będzie nowe badanko zaraz. Wolę to rozmieścić, szczególnie, że to na naszych rdzennych terenach poznaję jest. I zaraz ruszymy z tym. Okej, no Longsword przegrał, to było... Tak myślałem, że będzie o tak. Dobra. My zaś możemy olać to i skupić się na tym. I wyślemy więcej kolonistów. Więcej kolonistów dla naszych ludzi. Tutaj jest co? A, <laughs> można i tak. No trochę język im poniszczyliśmy też. No i zrobiliśmy z nich terrorystów ogólnie. No to brzmi trochę jak Ameryka, co nie? Pierwsze co robimy to terrorystów z naszych wrogów. I zaraz to jeszcze machniemy. Stabilność 10 walnie, ale... To jest? No właśnie, jak populacji będzie więcej naszej, to będzie lepiej. Wygląda, że chyba zaraz idziemy na wojnę. Dlatego można by zrobić tak. Bo są pewne problemy. I to nie małe. Myślę od razu rzucić na 5% może, albo 2 najpierw. No, 2,5 najpierw. Znaczy, możemy dołączyć na wojnę. Walnie nam stabilność, walnie nam wszystko. Ale wciąż powinniśmy, mi się wydaje, wygrywać. Dokładnie. Aha, my... Czemu my im pomogliśmy? What? Beznadzieja, ale okej. To było eventowo oskryptowane, więc okej. I teraz zróbmy tą fuzję w końcu. Bo mamy większość tam ludności naszej teraz. Zintegrowaliśmy część oporną. I do tego... No ich... Wszyscy są zmęczeni tą terrorystyczną kampanią, więc no. Wychodzi na nasze.
Rąknijmy tak jeszcze. O, jakoś tak. I do tego tutaj to. I co, zaraz to będzie nasz core. No, z lojalności, no zdarza się. Proszę, nasza siatka szpiegów rozwaliła ich wszystkich. Become Spy Master, dziękuję, nie potrzebuję. Serio, wy w ogóle nie robicie obrony? No dobra. To Aiki w sumie. Dobra, Imperium byśmy chcieli kaput, więc przydałoby się Strawberry i tych innych Okej. Demokraci, dawno ich tam nie widziałem. Jak monarchiści są chyba, to jest Churchill tam jako premier. Taka beka. Dobra, właśnie, możemy to zrobić. Czy teraz jest wszystko już ok? Kora mamy! Co więcej, jeśli dobrze przypuszczam, to powinniśmy w tym momencie, chyba, podkreślę chyba, móc na spokojnie. A weźmy pożyczkę. Wlocz mówiąc w poprzednim odcinku, że nie bierzemy pożyczek, Wlocz w następnym odcinku weźmy pożyczki. No teraz jak mamy pewność, że wojny nie będzie, to możemy na spokojnie to działać i ekonomiczne reformy robić. Zrobimy te ekonomiczne reformy. Nie wiem, czy to trzeba już na gwałt, ale na pewno chcę to. No i te dwie, żeby to jak najszybciej mieć. Potem możemy iść dalej w tą stronę. Jeśli chodzi o ruch oporu, to został zniszczony. Niby tu są wkurzeni, ale... Okej. Dobrze wiedzieć. Które królestwo wygrało? Uuu, dobrze. No. Rewolucja się w sumie im udała. Ale nie poszła w tą stronę, co miała. Znowu walczymy. Peccolini. Dałbyś chwilę spokoju. My potrzebujemy też wytchnienia. A, sam dołączę. Jej, nagle mamy manpowera, bo kory. W sumie przestań szkolić dywizję. A weź dodaj artylerię. I trochę piechoty. Zrób tak i tak.
Tą linię też można usunąć. A skupimy się na pomocy chłopakom. Jak sprzętowo wyglądamy? Nie jest tak źle. Oj tam, oj tam, manpowerek. Gdzie ta nasza armia? Tutaj. Dobra, nacierajmy. Jak najszybciej tam kraj rozdzielić im. Co? New Skandynawia, Skandynawia. A, z plemionami się leją. A, bo plemiona to zdobyły. O Boże, ale oni w sumie zaraz też zdobędą plemiona. Nie jest dobra sytuacja tam, ale mogło być gorzej. Aire się znowu odbije, to jest dzień jak co dzień. O, udało się, dobrze, jeszcze tych weźmy. Wy dostaliście jakieś... Nie. Dobra. Teraz zostawcie ich. I lecicie tutaj dalej. Co się dzieje? Bo to kolejna wojna w sumie. FM Radio, Mass Adoption, okej. Zrób to. Tego nie potrzeba. Tego nie mogę, bo... Okej, stabilność i war support większy potrzebny, rozumiem. O? Aha, mogę ich dokończyć, bo nie mają poparcia. Oczywiście! Dla pewności zapiszemy. Lepiej dmuchać na zimne. Jedziemy, to dokończymy ich. Zanim mi się odrodzą czy coś.
Eire jak zawsze wziął pokój z Eire. I stąd weźmiemy najsłabszego jakiegoś, żeby tu poszedł. Tu się trzeba rozlewać jak najbardziej. Czy wy chcecie powiedzieć, że dołączyliście? Ta. Oni dołączyli. To oznacza jedno. Ty przejdziesz rzekę. Ty nacierasz tu jak najszybciej, a ty mu pomagasz. To jest głównym tej wojny. Tamci teraz są shit. Dobra, to jest kociołek, to się liczy.
Formazione. Andiamo! Pronto.
Nie, dobra, dobra, stój, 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 bo mi się przypomniało, co oni tam mają. Ty lecisz tu, a ty lecisz tu. Dobra, ty teraz lecisz tutaj.
Pronto, signore. Comandi. Forza, muovetevi!
Dobra, lecisz tutaj. A Sturland? Gdzie to było? Nie, to nie to. Gdzieś to musiało być i przegapiłem jak zawsze. A, już wiem chyba. To był coś tam może. Albo to... O Boże! Halo! Tu złe rzeczy się dzieją.
Pronto, signore. Pronto, signore. Pronto.
Ojoj.
Formazione.
Ojoj, oj.
Mi się wydaje, czy Włosi z nimi... Bo to są Grecy, co nie? W tym momencie Włosi i Grecy walczą ze sobą? Tak, czyli... Czekajcie, my jesteśmy po stronie włoskiej, my mamy Włochów, a to oznacza, że mamy przewalone.
Formazione!
Shit. Czemu zawsze my musimy popierać tą stronę przegrywającą?
Attento!
Najgorzej.
Non fermatevi! Non fermatevi!
Aj no, tak to jest. O, hello there.
Avanzate!
Zostałeś okrążony, dealuj z tym czy coś.
Avanti! Prendete la mira! Ritiratevi! Avanzate!
Doskonale, kociołek wyszedł. I to czołgi nawet im tutaj weźmiemy w kociołek. Ja no. Wy macie wojnę, wy macie wojnę z tymi. Dobra, więcej arty, więcej karabinów i to. Doskonale. Moglibyśmy postarać się samoloty robić, ale trzeba by je najpierw wynaleźć. Ale będą przydatne, ale nie teraz.
Pronto, signore!
Dobra. I ty, ziomek, lecisz tu.
Avanzate! Pronto all'azione!
Wy pomóżcie ten kociołek niszczyć, a wy w tych.
Comandi!
Ty w tym samym czasie tutaj. Jak idzie ta wojna? Udało się... Właśnie wchodzą nasze oddziały tutaj, super. Jest!
Pronto, signore!
I teraz wszyscy lecą tutaj. Przechodzimy przez cieśninę. W ogóle kontrolujemy? Kontrolujemy. Jest zarąbiście.
Ordini?
I wy wszyscy lecicie tutaj, bo to powinny być równiny. A na równinach to nawet nasi rycerze dadzą radę. Was powaliło.
Dobra, zgódźmy się. Chyba nie przerypią tutaj, chyba. My dokończymy Republikę. Grecję w sensie. Ło, ale był głośny wybuch. Jak mi po słuchawkach dało, wy pewnie też słyszeliście, ale myślę, że w tym odcinku będzie to już wszystko. My ich tu zajmujemy, a widzę, desant idzie ładnie z drugiej strony, więc do następnego, nawet na wyspę się desantują. Hejo!